Serdecznie witamy wszystkich pierwszoklasistów, ich rodziców i najbliższych oraz zaproszonych gości.
Ołówki. Kredki. Główki. Buzie.
Proszę o zabranie głosu pana magistra Dariusza Mielcarskiego.
Witaj szkoło! Drogie dzieci, dzisiaj jest bardzo ważny dzień w waszym życiu. Yy, Za chwilę yy, dostąpicie ślubowania i pasowania na pierwszoklasistę szkoły numer piętnaście. Pamiętajcie, że szkoła to nie tylko budynek przy ulicy Bydgoskiej. Szkoła to również uczniowie, nauczyciele, pracownicy. Od tego, jaka ta szkoła będzie, właśnie zależeć będzie przede wszystkim to, jak będziecie się zachowywać, jak będziecie się uczyć, jakie będziecie zdobywać sukcesy. Jeżeli będziecie dla siebie koleżeńscy, dobrzy, będziecie się dobrze uczyć, będą sukcesy i będzie nasza szkoła w opinii miasta dobrą szkołą. Tego naprawdę Wam życzę. Wytrwajcie w tym, co za chwilę w ślubowaniu obiecacie.
Baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić.
Przewodniczący klas do ślubowania wystąp. Do ślubowania. Ślubuję być dobrym Polakiem. Ślubuję być dobrym Polakiem. Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Będę się uczył w szkole, jak kochać ojczyznę.
Będę się uczył w szkole, jak kochać ojczyznę.
Jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Będę starał się być dobrym kolegą.
Będę starał się być dobrym kolegą.
Swym zachowaniem i nauką.
Swym zachowaniem i nauką.
Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Po ślubowaniu. A teraz poproszę panów dyrektorów o pasowanie wszystkich dzieci na uczniów Szkoły Podstawowej numer piętnaście.
Pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki.
A ja
Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy szesnastki. Przepraszam. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Przepraszam. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki.
Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Przepraszam. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Ty już byłaś pasowana, prawda? Tak. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na ucznia pierwszej klasy piętnastki. Pasuję Ciebie na uczennicę pierwszej klasy piętnastki.
Tak, tak. Chcę się zderzyć. Tam jeszcze, tak? To jeszcze z tyłu.
Niebieskie wszystkie są pasowane.
Tak? Pasuje ciebie na uczennicę piętnastki. Pasuje ciebie uczennicę piętnastki. Już nie filmu to byśmy szkolnym.
I tu jeszcze Piotr.
Tak? Pasuje ciebie na ucznia piętnastki.
Ktoś jeszcze nie był pasowany? Wszyscy?
Oczywiście dzieci, czyli już uczniowie Szkoły Podstawowej piętnaście, ładnie staną, grzecznie, a ja poproszę o powstanie wszystkich rodziców. Mam dziecko w szkole i będę się starać.
Mam dziecko w szkole i będę się starać.
Zawsze mieć w pamięci, że moje dziecko jest unikalnym darem.
Zawsze mieć w pamięci, że moje dziecko jest unikalnym darem.
Słuchać uważnie, o czym mówi.
Słuchać uważnie, o czym mówi.
Pamiętać, że każdy uczy się na błędach.
Pamiętać, że każdy uczy się na błędach.
Pamiętając, że szybko mijają lata,
Cieszyć się jego dzieciństwem, pamiętając, że szybko mijają lata.
kiedy jest ono małym dzieckiem.
Kiedy jest ono małym dzieckiem.
Po ślubowaniu.
Baczność! Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić.
Szatni.
Mały uczeń pierwszaczek, puk, puk, to ja. Taki dzielny uczniaczek, puk, puk, to ja. Pukam szkoło do twych drzwi, puk, puk, to ja. Proszę, bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, takim uczniem jestem ja. Ding, ding, to ja. Mam do mistra wpakowany. Ding, ding, to ja. Samodzielny i bez mamy. Ding, ding, to ja. Mogę usiąść w ławce twej. Ding, ding, to ja. Moim druhem zostać chcę. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, takim uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, takim uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, takim uczniem jestem ja.
Czy myślicie o tym czasem, kogo można nazwać asem?
As porządnie jest umyty, dba o książki i zeszyty. As chusteczkę ma do nosa, śmieci wrzuca wciąż do kosza.
As nie skarży na kolegów, umie równo stać w szeregu.
A dzień dobry mówi pierwszy, umie śpiewać i powie wierszyk.
As na lekcji lubi ciszę, as jest trochę czyta, pisze.
Do dziesięciu liczy ładnie i zagadkę ten odgadnie. Nasz kolega Grzesiek, uczeń klasy pierwszej, grzecznie siedzi
W ławce ładnie mówi wiersze, czyste ma książeczki, często myje ręce, a w zeszycie piątek zbiera coraz więcej. Wszystko, wszystko dziś dla pierwszej klasy. Uśmiech słońca, kolorowe astry i ten wierszyk, które dzieci dla pierwszaków mówią z pamięci.
Chodźcie śmiało do szkoły, pierwszacy, do zabawy wspólnej i pracy. Szkoła drzwi swe otwiera gościnnie, szkoła dzisiaj serdecznie was przyjmie.
Agata teraz coś zajada, a mimo to jest ciągle blada. Blada ze strachu, że jej zabraknie śniadania, które ma w teczce na dnie. Grzesiek od rana płacze i wrzeszczy, to szuka gumki, to innych rzeczy. Jak się nauczy pisać, to ładnie zrobi listę swych rzeczy dokładnie. Wtedy nie będziesz szukał niczego, chyba że zgubisz listę, kolego. Kasia się spóźnia, bo lubi pospać. Zamiast do szkoły w łóżku chce zostać. Kup sobie budzik z młotkiem najlepiej i niech co rano cię w głowę klepie.
Nasza klasa jest sportowa, ciągle kogoś boli głowa. Boks, karate i zapasy ćwiczą asy z naszej klasy.
Więcej przedstawiać się nie będziemy, bo przecież wcale źli nie jesteśmy. Trochę się tylko pośmiać chcemy, by wreszcie się pozbyć tremy. I chociaż nam zębów trochę brakuje, to wszakże za to nie grożą dwóje. Dzwonek woła mnie i was, na naukę przyszedł czas. I już w ławkach wszystkich klas tropi wiedzę każdy z nas. Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. W szkole świetną panią mam i kolegów wielu znam. Z nimi uczę się i gram, więc jest super, mówię wam.
Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy.
Już jakiś czas jesteśmy w szkole i czas ten minął szybko nadzwyczaj. Wiemy już, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza.
Znamy też panią naszą, rzecz jasna, swoich kolegów i koleżanki śmiało wchodzimy do naszej klasy, nie potrzeba wcale niańki.
Książki, zeszyty, kredki i pióro to rzeczy najnormalniejsze w świecie. Jeśli wierzyć jeszcze nie chcecie, na lekcję do nas przyjść możecie.
Gdy tylko dzwonek zabrzmi donośnie, a dzwoni głośno, daję wam słowo, biegniemy pędem do naszej klasy, lecąc donośnie jak dzwonek zdrowo.
Lecz nam wystarczy jedno spojrzenie i bez użycia kija czy rózgi szum tylko w klasie słychać wyraźnie. Co szumi, spytasz, to nasze mózgi.
Chodzą do głowy cyfry, literki, sylaby, zdania i inne treści. Sami się czasem zastanawiamy, czy to się wszystko nam w głowie zmieści.
Duma nas przy tym wielka rozpiera, bo pomijają względy wszelakie. Pamiętać trzeba, że raz tylko w życiu stajesz się stuprocentowym pierwszakiem.
Idziemy do szkoły pierwszy raz pierwszaki, zupełnie nowi, ciekawym okiem każdy z nas przygląda się sąsiadowi.
On też jest nowy, tak jak ja. Może się z nim zaprzyjaźnię. Gdy razem idą pierwszaki dwa, zaraz robi się raźniej.
W jednej klasie stoimy, siedzimy w jednej ławce. Ja mam Janek na imię, a mój kolega Jacek.
Myszy stale marzą o tym, by zniknęły z ziemi koty. Ślimak pragnąłby gorąco dorównać biegu zającom.
Koty marzą, żeby rzeką przypłynęło świeże mleko. Szczupak się od dawna głowi, jak rybaka w siatkę złowić.
Uczniowie marzą, by pani odrabiała lekcje za nich. Ja sprzeciwiam się tej zmianie, niech po staremu zostanie.
Bawić się będziemy w koło, chodź kolego, zabawimy się wesoło, chodź kolego. Może piłkę ci zagramy, chodź kolego, lepiej wielka pobiegamy, chodź kolego. To nie będzie żaden sekret, przecież każdy o tym wie. Dobrze jest mieć przyjaciela, żyć samemu bardzo źle. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Dobrze jest mieć przyjaciela, żyć samemu bardzo źle.